Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj bitwa Świstakowskiego na T10. Bitwa na mapie Klasztor. Swistakowski jest to kolejny produkt made in BePro i ImPro. Tak więc zobaczymy, jakie owoce w przypadku jego osoby przyniosło szkolenie w tych klanach. No właśnie, pierwsze co, no to czas reakcji nadal słaby, już parę sekund stracone. Ruch do przodu, rozjazd na lewo, czyli zobaczmy, jest losowanie na topce, na prawo kolega się nie decyduje, tam będzie jak Tiger, numer 1, numer 2, być może, że tam będzie też coś cięższego, jednak łatwiej się gdzieś tutaj na lewo pochować za pagórkami, a tam można, no tam bardziej dla tedeków jest lub twardszych czołgów jakaś ta przestrzeń. Ja tam nie lubię za bardzo jeździć, rzadko jeżdżę tamtą drogą przy wodzie. Wolę się bić tutaj, zwłaszcza czymś takim właśnie jak T10 i również medami. Mamy pierwszy cel, mamy Isa, <laughs> mamy również Mutsa, także jeszcze WZ-120, także na bogato. Tym Mutsem już się zajmie reszta. Mamy kolejną WZ-132, która obija Świstakowskiego. Tu ja zawsze dostaję gonga od artylerii. Świstakowski, o, całe szczęście artyleria nie trafiła, jest za to IS. Trzeba się kryć, jednak może wycofać. WZ się odbija. No i próbuję, nie wiem, założyć side scrapa. <laughs> No nie, no. To jest nieskuteczne przeciwko takiej potężnej armacie, jaką ma T10. Teraz faktycznie lepiej schowany za skałką, ale artyleria już tu raz strzeliła, jest ryzyko, że zacznie strzelać kolejny raz. Tak więc no, wtedy mogą się skończyć żarty. Pojawia się IS, pojawia się również Tiger 1. Słodki cel dla takiej armaty, dla takiej T10, dla Świstakowskiego. Założenie side scrapa. Tiger sobie nie poradził. Z takim side scrapem poradzi sobie za to na pewno artyleria. Strzał w WZ-132, która myślała, że jest czołgiem ciężkim, a w wieżę spokojnie wchodzi.
Wyjazd na Isa, bardzo odważny. Jest za to wsparcie gdzieś tam ze środka, więc gdyby nie to, gdyby tego wsparcia nie było, to Swistakowski popełniłby duży błąd, a tak postanowił przycisnąć, bo na plecach, już zobaczcie, w sumie nawet nie błąd, bo na plecach zaraz będzie miał 50-120 i pozostałe czołgi, więc musiał przypuszować, żeby postawić teraz obronę tutaj. Ja za blisko bym nie podjeżdżał, z tego względu właśnie, że wyjeżdżając te czołgi są obijane ze środka. Wykorzystanie wraku, WZ-132 ma potężne działo, no i lepiej trzeba celować na pewno. Jest również lew, także robi się gorąco. Ja ciągle czekam na strzał od GW Pantery. Sidescrape działa. Lew nie wie, gdzie strzelać. Lew jest zresztą czerwony. Pomachał sobie parę razy lufą. Teraz zastanawia się. Przetrawił proces informacyjny, ruszył do przodu, ale jest pięknie zatrzymana WZ-120. Jej można się obawiać najbardziej, bo lew, zobaczcie, zobaczcie, jak się zachowuje. Gdzieś tam spogląda, gdzieś obraca. <laughs> Obraca wieżą dopiero teraz i jest szansa, że nie trafiła również WZ-120. Lew bardzo długo mierzy i odbija się od pancerza T-10, Swistakowski w opałach. Co wybierze? Kończy lufę, słusznie. WZ-120 też jakoś nie do końca ogarnia mimo wszystko, ale on ma strasznie długie przeładowanie, jak czołg ciężki i Swistakowski miał szczęście, że ten strzał przeżył. Teraz już nie cofnę tej powtórki i nie zobaczę, za ile otrzymał ten strzał, ale chyba mógł zejść na hita, żeby losowało niską wartość damage'u tej WZ-120 i dlatego Swistakowski przeżył. Ale to nie ma takiego dużego znaczenia, bo i tak bitwa jest wygrana. Już prawie 6000 obrażeń zadanych, Jagoda 8-8 wykończona, jest jeszcze tylko gdzieś artyleria i ostatni strzał należał do Świstakowskiego. Przejdźmy do wyników. Padła masterka, stalowa ściana na T10, wysoki kaliber, 6300 obrażeń zadanych, 1419 expa. Naprawdę świetny wynik, zwłaszcza przy takim masakrowaniu przeciwnika, gdy po prostu tylko kilka czołgów naszych ginie, taki wynik naprawdę jest wręcz rewelacyjny, bo znaczy, że większość tego wszystkiego ciężaru bitwy wziął na siebie właśnie Swistakowski. I to nie jest takie łatwe, tak? Roznosząc przeciwnika w pył, zrobić taki godny uwagi wynik. 1930 damage zablokowanego przez pancerz, bardzo ładnie, dystans przejechany i jeszcze można było na tym zarobić. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.